Dobry albo dobry wieczór, zależy o który na to dzisiaj patrzycie. Mamy kolejną Szolka Tyju. Dzisiaj mam tu takiego karlusa. Jak się nazywasz?
Mateusz Duda.
No, powiedz jeszcze coś o siebie, co...
No, jŏ żech je syndzia futbalerski. Syndziuja już ôd kilku dobrych lŏt. Bardzo mie sie to podobŏ. Ôstatnio żech bōł w turnieju w Hiszpanii. Oczywiście za zgodōm naszego Związku Śląskiego, je spod okręgu katowickiego. Niy wiym, mōm wōm coś wiyncyj ô tym turnieju, czy jak?
powiedzieć No dobra, ale powiedz mi tak, Jak syndziujesz, niy? Jak syndziujesz.
No.
To po jakimu tam potym sie gŏdŏ, bo jŏ wiym, tukej u nas na placu to jadymy, niy? Elwer, mita, czy tam lata, to niy ma problema, niy? Ale jak syndziujesz w Polsce, no to po polsku, niy? Niy, to niy ma tor, ino gol. A jak syndziujesz, jak żeś za granicōm, to jak, po jakimu tam gŏdŏsz?
To jŏ ôbecnie tylko i wyłącznie język angielski.
Aha, to po angielsku, ja?
Tylko i wyłącznie po angielsku.
No, czy to znaczy, że jak ty po angielsku musisz umieć przynajmniej tyle, coby sie na placu z tymi fusbalerami dogodać i musisz umieć dawać te komendy, ja?
No ja.
No to jak to je po angielsku, rozumisz, mita?
O ja, a to sōm take, powiedzmy, szkopuły, moim zdaniem, które sōm mało istotne. Najważniejsze komendy to trzeba zwracać zawodnikom uwaga na to, żeby sie pilnowali, żeby cię nie faulowali. Trzeba znać podstawowe zwroty, czy nie potrzebujesz lekarza, czy jest
wszystko w porządku. No dobra, to jak to je teraz? Jeden drugiemu, rozumisz, że tam noga podłoży, niy? I je faul, niy? To je po angielsku jak? Faul, ja?
Ja, to je normalnie faul.
Faul. I teraz tak, no i co? I sie tego, jak tyn sie tam swijŏ, to co, jak to gŏdŏsz do niego? No powiedz, no, jŏ leża i powiedz, no, jak to, po jakimu, niy, no, leża, wyobraź sobie.
No, to tak. Jeżeli chodzi o, jeżeli zawodnik jest, widzę, że kontuzjowany,
no.
Na początku proszę go, żeby wstał albo coś, no, czyli please stand up. Jeżeli widzę, że dalej nie reaguje, to wołam doktora, please, doctor, come to me, yes. Także to jest też, no wiadomo, mój angielski jakiś super rewelacyjny nie jest, ale mimo wszystko tak właśnie takie podstawowe komendy sōm, mōm mimo wszystko wyuczone.
Po angielsku, ja? No dobra, to teraz tak, jakby bōł Narodowŏ drużyna ślōnskŏ, niy? Zum Beispiel.
Ja, naszŏ, no.
Szłoby zrobić narodowŏ drużyna ślōnskŏ i ôna teroz bierze i grŏ, powiedzmy sie, tam ze narodowōm drużynōm polskōm, niy? No to byś tyż musioł z nimi po angielsku.
Czymu?
No bo jak bydziesz gŏdoł po ślōnsku, to te Ausländer niy bydōm wiedzieli, ô czym gŏdŏsz.
No, no właśnie
niekoniecznie. No a Ślōnzŏki powiedzōm, a po jakimu niy po ślōnsku? Jak Mannschaft Polski ze Ślōnskim grŏ, no to abo po ślōnsku, abo po polsku, niy? Ale to niy, to ci sie bydōm szpilować, wadzić, że niy chcōm, a ci powiedzōm, tyż niy chcōm, niy? To wtedy po angielsku musiołbyś
syndziować. Znaczy sie to w tym wypadku, jeżeli znōm ślōnski, czyli jeżech w stanie gŏdać po naszymu i po polsku, to je takŏ możliwość, że moga gŏdać z zawodnikami, z naszōm ekipōm ze Ślōnska moga po ślōnsku gŏdać, a z zawodnikami z Polski moga gŏdać po polsku.
no, Aha, so. No to tegoch niy wiedzioł, wiysz, bo jŏ sie tam fusbalym, rozumisz, tak richtig niywiela interesuja, bo już jak jeszcze bōł taki Lwowiŏk, Górski sie nazywoł, możnoś słyszoł, i Polskŏ grała, i ślōnskie fusbalery grali w polskij reprezyntacji, to zrobili dość wielkõ furora na i medal olimpijski, i trzecie miejsce na świecie, niy? To musza padać, że wtedy jeszcze sie interesowoł, niy? Ale wtedy, no to, wiysz, jŏ niy wiedzioł na przykład, co to je, jakby ci to powiedzieć, gol. Jak jŏ słyszoł gol, to co to je gol? Na naszych stadiōnach to wszyscy ryczeli: „Tor!”
Tor, niy?
Tor, abo no, elwer, niy? A niy jakiś karny, niy? No, a jak żech słyszoł, że podej mi piłka, no to mu laubzy gadoł, niy? Abo Fuchsschwanz, niy? A niy bal, ani kula, niy? No, to czy ty byś poradził na przykład teroz tak wziōńć, grajōm chłopcy tukej, ino ślōnskŏ drużyna, i same Ślōnzŏki grajōm, bo takich już teroz klubōw niy ma, bo już chyba bōłby to, bo ôstatni taki klub to bōł Ruch kejsik, że ôni mieli, no, swoich wychowankōw praktycznie tam w piyrwszyj jedenŏstce. No i to tyż niy wszyscy, już, no to już chyba 40 lŏt jak niy majōm. No ale załóżmy, żeby byli takie, to byś umioł z nimi syndziować po ślōnsku, ja?
No, myślã, że dołbych rada.
A tyś je syndzia, to znaczy, jŏ wiym, bo tam syndzie sōm krajowe, sōm syndzie miyndzynarodowe, sōm syndzie, co mogōm take inksze szpile. To jake ty szpile możesz syndziować? Bo to tam sōm chyba jakeś kategoryje, niy?
Ja, sōm kategorie, przy czym obecnie najwyższą mōm uprawnienia do klasy okręgowej, przy czym jeszcze nie miałem tej przyjemności sędziowania klasy okręgowej. Raz klasę B sędziowałem, A tak jakieś albo sparingi, jeżeli chodzi o drużyny starsze, no i oczywiście młodzieżówka. A młodzieżówka to wszystkie, niezależnie od wieku.
Aha.
Tam do 21 roku.
No czyli takie jakby bōł szpil młodziki ze Bawarii z młodzikami ze Ślōnska, to take co byś mōg, taki szpil mōgbyś syndziować, ja?
Oczywiście, jasne, że ja, ale to by musioł nasz związek, podokręg Katowice wyrazić mie na to zgoda.
No jŏ wiym, że muszōm być formalności, no ale uprawnienia do tego mŏsz.
Ja.
Ja? Mŏsz uprawnienia. No to widzisz, fajnie, że mōmy takigo karlusa sam we Rudzie, co może take ce szpile tyn, muszã powiedzieć sam prezesowi, ôn tam mŏ ta swoja drużyna Gwiazda, niy? Ôn chyba, No i żeś syndziowoł już?
ja, wiysz, niy? Gwiazda. Z Rudy. No, Ja, w Gwiaździe tyż.
syndziowoł już? Ja, już syndziowoł.
Właśnie tutaj,
jeżeli chodzi o nasze rudzkie, to sam... Ino wiysz, no tak uczciwie, niy, że to sam je prezes, to potym niy ma, wiysz, jak tam.
Nie, nie, oczywiście, że nie, no.
<laughs> Nie, nie, no,
na takie coś nigdy w życiu by nie poszoł, nie?
No nie, no bo wiysz, jak chcesz być syndziōm i chcesz być na tym, to a musisz być, jak to sie gŏdŏ, jak żona Cezara. Poza wszelkimi podejrzeniami, niy? No i tak ci powiym, tego ci życza. Ci życza, żeby ci sie powiodło i cobyś, no, coby kiedyś ôbejrzoł szpil międzynarodowy, kedy bydzie Duda, karlus ze Fryncji, ty, bo to ty miyszkŏsz jeszcze Fryncita, niy?
Schwarzwald.
To Schwarzwald.
Schwarzwald już.
Aha, to karlus ze Schwarzwaldu bydzie syndziowoł taki mecz. I na tym, myślã, dzisiej skōńczymy.
Na dzisiej to by było już tyle. Zŏcnie zaprŏszōm do ôglōndaniŏ zaś.